Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie, jestem otoczona paczkami, więc dzisiaj będzie film z odpakowywania paczek z Temu. Po raz kolejny skorzystałam z możliwości współpracy i mam tutaj sporo perełek, które będę Wam dzisiaj pokazywać i myślę, że będę mogła śmiało te rzeczy Wam polecić. Jest dużo szklanych i drewnianych rzeczy, dużo rzeczy do kuchni, są też rzeczy do roślin. Także za moment będziemy to sobie odpakowywać. Tutaj na ekranie powinny Wam się już wyświetlać wszystkie kody promocyjne, mój kod zniżkowy, kod QR, informacje o wszystkich pakietach, które możecie zdobyć i zniżkach, z których możecie skorzystać. Wszystkie te informacje umieszczę Wam też w opisie pod tym filmem, także jeśli jesteście zainteresowani którąś konkretną rzeczą bądź ogólnie chcecie z tego kodu skorzystać, to zachęcam Was do zerknięcia do opisu. A teraz już nie przedłużam i zaczynamy odpakowywanie. Myślę, że zaczniemy od największej paczki, żeby trochę się tutaj na stole rozluźniło. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dobra, zaczynamy odpakowywanie. Tutaj mam największą paczkę. Tak jak Wam wspominałam na początku, zamówiłam sobie dosyć dużo rzeczy do kuchni, chociaż nie wszystkie, ale trochę ich jest, bo składałam to zamówienie przed świętami i stwierdziłam, że kilka takich rzeczy mi brakuje. Miałam pewne obawy, bo dużo z tych rzeczy, które chciałam zamówić, to rzeczy szklane i zastanawiałam się, czy to zamawiać, czy nie, ale w ostatnim moim zamówieniu, tak jak wiecie, też było kilka rzeczy szklanych i one przyszły w stanie idealnym, nic się tam nie stało, więc stwierdziłam, że zaryzykuję też tym razem. I pokażę Wam przy okazji, jak te rzeczy szklane są pakowane przed wysyłką. Zobaczcie sobie tutaj, na przykład mamy, zaraz Wam pokażę, co tutaj jest, ale tak to jest zapakowane, czyli mamy karton, dookoła jest styropian i jeszcze na górze też jest takie koło ze styropianu. I już wyjmuję i pokazuję Wam, co to jest. Tak jak widzieliście, udało mi się na szybko to skręcić tapeciakiem. Oczywiście jeszcze będę to poprawiać, ale tę podstawę trzeba było po prostu tutaj przykręcić. I to, słuchajcie, jest nic innego jak patera. Ja paterę oczywiście mam, ale nie mam patery z takim szklanym, fajnym kloszem i chciałam sobie taką paterę już dłuższy czas kupić. No i stwierdziłam, że skoro jest okazja, to skorzystam i zamówię sobie taką paterę. Jest przepiękna. Zamówiłam największy możliwy rozmiar. Oczywiście rozmiary były do wyboru chyba 3, ale chciałam, żeby to była już taka solidniejsza, większa patera, żeby tutaj tego ciasta czy tych słodkości weszło trochę więcej. No i powiem Wam, że jest super. Bardzo zależało mi na tym, żeby to było szkło, nic innego, tylko szkło i żeby ta podstawa była drewniana. No i taką udało mi się znaleźć. Jest bardzo ładna, była świetnie zabezpieczona, przyszła w stanie idealnym, nic tutaj się nie potłukło, nic się nie wyszczerbiło, nic się z nią złego nie stało, więc myślę, że będzie mi teraz mogła służyć przy okazji właśnie na przykład świąt. Bardzo ładnie wygląda taka uniwersalna, fajna rzecz, która będzie pasowała do, myślę, że każdej kuchni, każdego wnętrza.
I na pewno będzie praktyczna, na pewno mi się przyda, także to jest pierwsza rzecz, którą zamówiłam. Tak, lecimy z kolejną rzeczą. Tak jak widzicie, ja te rzeczy mam tutaj już lekko pootwierane. I tutaj mam bardzo podobną rzecz, czyli szkło w połączeniu z takim drewnianym wieczkiem. To jest nic innego jak taki dzbanek, w którym możemy sobie zaparzyć zimową herbatę, czy w lecie zrobić lemoniadę, postawić na stół i też będzie bardzo fajnie wyglądał. Ta rzecz też mi się bardzo spodobała. Ja mam taki zwykły dzbanek, wiecie, taki tradycyjny i stwierdziłam, że no to będzie razem bardzo fajnie współgrało też, na przykład jak postawię jedno i drugie na stole, to myślę, że będzie ładnie wyglądało. Tutaj w środku jest też taka sprężynka, którą trzeba zamocować jakby na wylocie, która ma za zadanie zatrzymywać jakieś... O, może ja sobie to zamocuję i pokażę Wam, jak to wygląda. O, to wygląda tak, czyli w środku jest taka sprężynka i tutaj na przykład jak powrzucacie sobie cytrynę, pomarańczę czy cokolwiek i będziecie nalewać ten napój, to Wam to nie wypadnie do szklanki, więc to jest też bardzo praktyczna sprawa. No i to wieczko zabezpieczone silikonem, tutaj taka metalowa część i drewniane wieczko. Bardzo, bardzo fajny produkt. Myślę, że to śmiało ma litr albo ponad, już teraz nie pamiętam, jaka jest pojemność. Też były do wyboru rozmiary, więc patrzcie sobie, zawsze patrzcie na to, jaki rozmiar bierzecie, żebyście później nie byli zaskoczeni, że coś przyjdzie nie takie, jak widzieliście na zdjęciu, albo nie takie, jak myśleliście, że powinno być, bo pojemności, wymiary, wszystko jest podawane na aukcjach, więc to wszystko można sobie sprawdzić i ja bardzo, bardzo zwracam na to uwagę podczas robienia zakupów na Temu. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mam kolejną dużą, dosyć dużą paczkę i to chyba będzie coś rośliniarskiego, o ile dobrze kojarzę. Tak, nie myliłam się, to zdecydowanie rośliniarska sprawa i są to takie bardzo piękne doniczki, osłonki. One mają dziury, ale te podstawki są tutaj przyczepione na stałe. Ja, tak jak wiecie, w ostatnim zamówieniu też zamawiałam sobie właśnie taki set doniczko-osłonek, tylko inny wzór. A teraz zdecydowałam się na coś takiego, ponieważ wzory są różne na Temu i możecie takie sety zamówić sobie w takim wzorze, jaki Wam odpowiada. No chyba jest 5 czy 6 nawet do wyboru. I ja zdecydowałam się teraz na coś takiego bardziej wiosennego. Tutaj mamy, nie wiem, jakąś winorośl, jakieś kwiaty są. Ten wzór jest taki tłoczony, wypukły, on jest przepiękny, bardzo mi się to spodobało. Kształt tej doniczki z taką falbaną, ona jest też tutaj różowa. No i są trzy różne wielkości, tak jak w przypadku tamtego setu, który już Wam pokazywałam w ostatnim zamówieniu. Tutaj mamy też trzy różne wielkości. Tutaj mamy taką najmniejszą, chociaż ten set jest odrobinę większy od tamtego poprzedniego. Tam jest jakaś różnica, wiecie, w milimetrach albo do centymetra, ale jest odrobinę większy. W każdym razie, no to jest takie maleństwo. Myślę, że no tutaj maksymalnie Płytka, jakaś doniczka, dziesiątka może się zmieści. Także to jest taka malusieńka doniczusia. I zobaczcie, tutaj w środku jest dziura. I ja w przypadku tamtych osłonek już wiem, że ta woda wypływa tutaj na tę podstawkę, także jeżeli byście przelali roślinę, to Wam to po prostu wypłynie, więc można to traktować jako doniczkę, bądź też tak jak ja, jako osłonkę, czyli wstawiacie tutaj roślinę w doniczce produkcyjnej. Także to jest pierwsza taka malutka i tu tak jak widzieliście, dosyć mocno się namęczyliśmy, żeby wyjąć tę średnią doniczkę z tej dużej, bo to było tak zabezpieczone mocno tym styropianem, że nie dało się w ogóle tego wyciągnąć. A że ten styropian się kruszył, więc no, zajęło to chwileczkę, ale już mam. To jest ta środkowa doniczka. No wzór jest oczywiście taki sam. Moim zdaniem bardzo ładny, taki właśnie wiosenny, delikatny, no i to, że jest wypukły, też robi robotę. Mała, średnia i tutaj ta duża, którą pokazywałam Wam na samym początku. Fu, wszędzie lata styropian. Piękna, piękna moim zdaniem jest ta rzecz i myślę, że tutaj na pewno jakieś moje rośliny zamieszkają sobie w tych osłonkodoniczkach, więc bardzo się cieszę, że po raz kolejny sobie zamówiłam. Uważam też, że cena tego setu jest rewelacyjna i naprawdę warto, naprawdę warto sobie zamówić, jeżeli chcecie sobie właśnie ujednolicić gdzieś tam te rośliny, żeby one były w osłonkach, w doniczkach w jednym wzorze, w jednym kolorze, to jak najbardziej zerknijcie sobie, bo są też inne do wyboru. Uważam w ogóle, że to zamówienie, które teraz zrobiłam, jest bardzo praktyczne, że są tutaj rzeczy, które wszystkie wykorzystam, że nie ma tutaj takich rzeczy zbędnych, tylko są rzeczy, z których będę naprawdę korzystała. No dobra, zostały teraz mniejsze paczki i lecimy po kolei. Zobaczmy, co jest tutaj. Ja chyba już kojarzę, co tu może być, ale zaraz jeszcze się upewnię i już Wam pokazuję, co tutaj jest. O, tutaj zobaczcie, jakie jest pakowanie, również styropian dookoła. To jest kolejna szklana rzecz, także tak jak widzicie, ja w tej przesyłce naprawdę poszalałam, jeżeli chodzi o takie szklane, ceramiczne rzeczy. No jest tego dużo, także obawiałam się, że coś przyjdzie potłuczone, ale nie, nic nie przyszło potłuczone. I to jest kubek, słuchajcie, to jest kubek rośliniarza, ponieważ tutaj w środku są suszone, z tego co mi się wydaje, kwiaty zatrwianu, ale może jeżeli ktoś się lepiej zna, to zidentyfikuje te kwiaty. To jest taki kubek z podwójnym dnem. On jest dosyć mały, bo ja chciałam sobie zamówić taki kubek na taką, wiecie, drugą popołudniową kawę, gdzie ja już tę kawę piję małą, ale uwielbiam te kubki z podwójnym dnem za to, że napój w nich bardzo wolno stygnie, a ja lubię pić gorącą herbatę, gorącą kawę, więc jak sobie zrobię w tym kubeczku, to na pewno długo będzie mi trzymał temperaturę.
No i jest też w takim kształcie, który ja lubię. No i z motywem, który oczywiście kocham, czyli rośliny. Rośliny akurat tutaj chyba bardziej ogrodowe, no bo zatrwian to jest, ale nie mam pewności, że to jest zatrwian, ale chyba tak. To jest ogrodowa sprawa, więc słuchajcie, taki kubek do mnie trafił. Widzicie, tutaj mam dzbaneczek, mam kubek, więc wszystko się zgadza. Mam paterę, mam ciacho, więc wszystko będzie elegancko, tylko właśnie czas, żeby sobie siąść i wypić w spokoju. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej i tutaj mamy kolejny secik. Czy on jest otworzony? Chyba również otwierałam, zaraz zobaczę. A, bo to się w tę stronę otwiera, ok. Wow, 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 wow. Tak jak widzicie, podstawka jest drewniana, czyli tutaj mamy kolejne drewniano-szklane naczynia. Wszystko jest też pięknie zabezpieczone. Zobaczcie, tutaj są powkładane w taki styropian, są jeszcze dodatkowo w folii bąbelkowej, nic się z nimi nie stało. Więc jestem naprawdę pod wrażeniem tego, jak te przesyłki są pakowane, że tutaj nic, naprawdę nic złego się z nimi nie dzieje. Ok, rozpakowałam i poskładałam to tak, jak powinno być. I zobaczcie, to są takie trzy słoiczki z łyżkami, które oczywiście możecie wykorzystać na kawę, herbatę, cukier, co tylko chcecie. Ja będę trzymała, tak jak wspomniałam, kawę, herbatę i cukier w tych pojemnikach. I zależało mi na tym, żeby te pojemniki, które sobie zamówię do organizacji, żeby one nie były duże, żeby tutaj w miarę szybko mi to schodziło, żeby mi to nie wietrzało, żeby mi to długo nie stało, bo ja nie lubię, żeby to było też takie minimalistyczne. Gdybym zamówiła trzy takie duże pojemniki, myślę, żeby mnie to irytowało, jakby stało na blacie. Fajne jest też to, że jest tutaj ta drewniana podstawa, która organizuje te pojemniki, że one stoją w jednym miejscu, w jednym rządku, nic tu się nie przesuwa, bo też zastanawiałam się nad tym, czy nie zamówić sobie takich pojemników, które po prostu osobno, na przykład w trzech różnych wielkościach stałyby na blacie, ale ja wiem, że to wszystko by mi się po tym blacie przemieszczało, przesuwało, że stałoby w różnych miejscach i bardzo by mnie to pewnie wkurzało. Także jestem zadowolona z tego, że taki set udało mi się znaleźć i właśnie, że jest i ok pojemność, i że jest ta podstawa, która będzie mi to wszystko trzymała w ryzach, więc myślę, że kawa, herbata, jak najbardziej cukier tutaj znajdzie swoje miejsce i rano jak będę sobie robiła kawę czy herbatę, to bez problemu będę mogła sobie korzystać. Tak jak widzicie, drewniana podstawa, drewniane łyżeczki, drewniane wieczka, no i szklany słoik. Tak to się prezentuje. Myślę, że taka podstawowa, bardzo fajna rzecz do kuchni. Myślę, że to też taka bardzo fajna rzecz, żeby sobie zorganizować taki kącik kawowy, herbaciany w kuchni.
Ładnie, estetycznie będzie to wyglądało, więc jak najbardziej jestem również zadowolona. No i lecimy sobie dalej. Tutaj mam taką drobną bardzo rzecz, również drewnianą czy bambusową, nie wiem. I to jest nic innego jak podstawki pod kubki, ponieważ moje podstawki pod kubki takie plecione z jakiejś trawy czy z czegoś już się trochę zniszczyły. One są takie bardzo proste. Tutaj jest delikatne żłobienie na kubek. No i taka drewniana czy tam bambusowa podstawka, myślę, że super się sprawdzi. Jest ich 5 sztuk. Tutaj chyba akurat rozmiar był 1, nie pamiętam już dokładnie. To jest taka mała pierdołowata rzecz, o której zawsze zapominam, żeby sobie dokupić, a też nie jest to żadne sztuczne tworzywo, nie jest to plastik, więc będzie fajnie się prezentowało na stole. U mnie leżą sobie te podstawki po prostu cały czas na stole, jak ktoś potrzebuje, to sobie bierze i korzysta. Także takie podstaweczki 5 sztuk, myślę, że bardzo też fajna sprawa. Rozpakowuję kolejną paczkę. I tutaj jest taka bardzo drobna rzecz. To jest taka miseczka, taka mini miseczka, którą ja będę sobie wykorzystywać akurat w łazience, bo nie mam niczego takiego, na co mogłabym odstawiać jakieś drobne rzeczy. I tutaj nawet nie chodzi mi o biżuterię, o pierścionki, łańcuszki, kolczyki, chociaż też, bo czasem jak coś założę tylko raz, to później wala mi się to przez tydzień po łazience, zanim to sprzątnę na swoje miejsce, ale ja mam na przykład taki <laughs> zwyczaj, że u mnie penseta zawsze musi być gdzieś na wierzchu, zawsze musi być gdzieś na parapecie z reguły, więc teraz będzie taka podstawka, która będzie mi to segregowała. Ja też lubię jakąś pomadkę, której używam na bieżąco, mieć gdzieś wyciągniętą na wierzch, więc to sobie będę właśnie wkładała takie drobniutkie rzeczy w łazience. To mi się też na pewno przyda, a niczego takiego ładnego nie miałam. Na pewno będzie fajnie wyglądała. Delikatny kolor. Oczywiście tego było bardzo dużo do wyboru. Słuchajcie, takich organizacyjnych rzeczy do właśnie łazienki, na biżuterię jest bardzo, bardzo dużo na Temu, więc to sobie możecie wyszukać w różnych rozmiarach, w różnych kształtach, w różnych kolorach. Co chcecie, to znajdziecie. Ja się za bardzo tutaj nie skupiałam na tym, żeby to było jakieś super ekstra. Po prostu chciałam coś takiego mieć, więc zamówiłam sobie i myślę, że na pewno mi się to przyda. I taką rzeczą organizacyjną do łazienki jest też ten koszyk. Ja go rozpakuję, żeby nie szeleścić i zaraz Wam pokażę. Zamówiłam sobie taki nieduży koszyk i on też trafi do mnie do toalety. Zamówiłam go dlatego, że mamy tam taką małą półeczkę, na której teraz wszystko stoi tak, wiecie, po prostu sobie stoi, a chciałam właśnie, żeby było to w jakimś takim koszyku, w jakimś takim niedużym pojemniku i myślę, że fajnie będzie wyglądało. Tam mamy też takie drewniane półeczki wyżej, więc będzie to ładnie ze sobą współgrało i tutaj chcę sobie postawić po prostu odświeżacz powietrza, jakieś takie patyczki zapachowe, coś takiego i będzie to fajna też taka ozdobna rzecz, organizacyjno-ozdobna, więc dwa w jednym. Bardzo mi się spodobał ten koszyczek, jest nieduży, fajny, bardzo prosty do czyszczenia będzie, bo można go umyć wodą. On jest chyba z jakiegoś, on jest pleciony, ale chyba to nie jest nic naturalnego, tylko to jest jakieś sztuczne tworzywo, więc będzie można, jak się ukurzy, nawet go szczotką wyszorować i będzie na pewno długo, długo mógł służyć. Także takie coś, a wygląda, jakby był właśnie taki typowo ratanowy, pleciony z czegoś naturalnego, więc fajna rzecz też na pewno mi się przyda. No dobra, i ostatnia chyba paczka, tak, z tego co widzę, to jest ostatnia paczka. Nie pamiętam, co tu jest, ale zaraz sobie na pewno przypomnę. To jest, słuchajcie, też taki gadżet kuchenny. Ja coś takiego już w domu mam, ale nie mam w takim fajnym kształcie, w takim designie. To jest taki grzybol i ten grzyb jest po to, żebyście sobie mogli odkładać tutaj, jak gotujecie jakąś łyżkę, jakąś chochelkę, widelec, cokolwiek, czym akurat się posługujecie podczas przyrządzenia potrawy, żeby nie odkładać tego byle gdzie, na blat, żeby nie brudzić sobie wszędzie dookoła, to takie coś może się przydać. Ja sobie, moi drodzy, zamówiłam akurat takiego brązowego grzyba, takiego tradycyjnego, ale były też prześwietne muchomory, więc jeżeli chcecie, to zachęcam Was do zerknięcia. Bardzo fajny gadżet, na pewno przyciąga to wzrok i ładnie wygląda i od razu przyjemniej się gotuje, więc stwierdziłam, że na pewno mi się to przyda, a ten mój taki chochelko-trzymacz, on jest plastikowy, więc nie wygląda tak fajnie. To jest zdecydowanie lepsze i myślę, że też długo mi posłuży. Bardzo proste do utrzymania w czystości. Dajcie znać w ogóle, czy wiedzieliście o tym, że coś takiego istnieje, bo część osób w ogóle nie wie, <laughs> że coś takiego istnieje, ale no to jest na pewno przydatne podczas gotowania, no i też fajnie wygląda, więc dlaczego nie? Zamówiłam. Także słuchajcie, to moje zamówienie naprawdę takie szklano-drewniane tym razem, ale ze wszystkiego jestem super zadowolona. Myślę, że wszystko na pewno mi się przyda, na pewno to wykorzystam. Nie ma tutaj takich rzeczy, które wiecie, będą stały i z których nie będę korzystała albo będę korzystała bardzo rzadko. Raczej będę to wszystko na bieżąco sobie wykorzystywała, więc no jestem zadowolona. Bardzo podoba mi się to zamówienie, bardzo się cieszę, że wszystko przyszło w jednym kawałku, a nie w puzzlach, bo to jest też bardzo, bardzo istotne. Tak jak widzieliście, te rzeczy są naprawdę dobrze zabezpieczone do transportu i raczej rzadko się chyba zdarza, że coś przyjdzie potłuczone. No mi się jeszcze nie zdarzyło, a zamawiałam już sporo szklanych rzeczy.
Poczynając od mojego poprzedniego zamówienia, czy jeszcze wcześniejszego. Jak chcecie, to się cofnijcie, tam też były szklane rzeczy i one wszystkie przyszły pięknie zapakowane i w idealnym stanie. Także słuchajcie, to są wszystkie już rzeczy, które zamówiłam. Jeżeli coś z tego zamówienia Wam się podoba, to tak jak wspomniałam na początku filmu, zachęcam Was jeszcze raz do zerknięcia do opisu. Tam macie wszystkie zniżki, kody rabatowe. Będą się wyświetlały też tutaj na górze, żebyście mogli sobie skopiować, żebyście mogli sobie skorzystać z tych kodów, bo myślę, że naprawdę warto, a zniżki są bardzo atrakcyjne, więc jeżeli chcecie sobie coś zamówić, jeżeli czegoś takiego właśnie potrzebujecie, ja potrzebowałam sobie uzupełnić kuchnię w takie właśnie przydasie, to zachęcam Was jeszcze, żebyście sobie ten kod wbili, bo wtedy będziecie mieli taniej, po prostu taniej. Dajcie mi też koniecznie znać w komentarzach, co z tych rzeczy Wam się najbardziej podobało i co byście z chęcią przygarnęli do siebie do domu. Ja powiem Wam, że najbardziej chyba jestem zadowolona z patery, z doniczek oczywiście i z tego setu do kawy i herbaty. Tak, myślę, że na to czekałam najbardziej i że to mi się najbardziej z tych wszystkich rzeczy podoba, ale ten dzbanek też mi się mega podoba. No i w kubeczku to generalnie już idę sobie robić kawę, także słuchajcie, dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, pozdrawiam Was cieplutko jak zwykle i do następnego. Cześć!